Przepraszam. Moja głowa. To nie było takie mocne uderzenie. Chyba umieram. Uderzenie było bardzo mocne. Moja głowa. Bardzo dziękuję za wiązankę. Była śliczna. Niech pan nie zmienia tematu. Nie zmieniam. Nic takiego się nie stało. Pewnie. Oby mój lekarz był w Meksyku, bo inaczej pan pożałuje. Proszę mi przysłać rachunek za leczenie. Chętnie zapłacę. Nie wszystko można załatwić pieniędzmi. Trudno z panią wytrzymać. Te mi lepiej.